Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft 1.11.2 moda, który się nazywa Just Enough Items, czyli w skrócie JEI, i daje nam możliwość sprawdzania, jakie są receptury wszelkich przedmiotów, tworzenia wszelkich przedmiotów w Minecrafcie i w Minecrafcie tym Vanilla, i jeżeli mamy jakieś tam mody, to również tych właśnie przedmiotów z danych modów. No i daje nam też drugą możliwość pobierania itemów z zasobów właśnie tego moda, czyli tak zwane cheatowanie. Oczywiście, jeżeli sobie włączymy taką opcję. Nie musimy oczywiście jej włączać. No i co trzeba zrobić? Trzeba pobrać plik z internetu. Zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie www.aniapg.pl znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii Pomocne Tuty i możecie sobie tę listę filtrować według wersji Minecraft, albo według kategorii, albo alfabetycznie i po kliknięciu w link przy nazwie moda, który Was interesuje, zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na moim kanale na YouTube. Także zapraszam na www.aniapg.pl, oczywiście do sekcji Pomocne Tuty. A teraz sobie pobierzemy i Just Enough Items pobiera się z takiej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. Po wejściu na stronę jesteśmy na stronie opisowej, gdzie dowiemy się, jakich używać klawiszy, żeby nam się pokazały receptury. Oczywiście nas interesuje zakładka Files, zatem klikamy na nią i wtedy jesteśmy przeniesieni na taką stronę, gdzie szukamy wersji Minecraft 1.11.2. Jak widzicie, jest już tutaj sporo plików z taką właśnie wersją. Nas interesuje zawsze wersja najnowsza, a najlepiej, jeżeli jest z literką R jak robak, czyli taką zieloną release, bo to jest wersja stabilna, przetestowana i tak dalej, a te wszystkie bety to one się dopiero tworzą. W końcu z bety się zrobi kolejna wersja release i wtedy pobierzemy sobie najświeższą release. A dzisiaj pobieram sobie, przynajmniej ja tak pobieram sobie tę, bo to jest najświeższa release na wersję 1.11.2. Oczywiście jeżeli pobierzecie którąś z tych wersji, to one też będą działały, ale coś tam może w nich wyskoczyć znienacka, nie wiadomo co, bo są w wersji beta. Także ja pobieram wersję release, czyli właśnie tutaj klikając na tę strzałeczkę w dół. Jeżeli chcecie jakikolwiek pobrać inny plik, to też najlepiej klikając na tę strzałeczkę w dół. Czyli tak jak powiedziałam, ja pobieram tutaj stąd, tu klikając.
Ok, jak mamy pobrane, możemy zainstalować. I do zainstalowania tego moda, oprócz pliku, który pobraliśmy, są nam jeszcze potrzebne minimum Launcher Minecraft i Forge na wersję 1.11.2. Jeżeli jeszcze nie macie zainstalowanego Forge'a na wersję 1.11.2, to dowiecie się, jak to zrobić w filmiku Pomocne Tuty 996. A jeżeli macie wersję non-premium Minecrafta i nie macie launchera, to dowiecie się, skąd go pobrać i jak zainstalować w filmiku Pomocne Tuty 636. Potem wrócicie do filmiku 996 i zainstalujcie Forge'a na wersję 1.11.2. I uwaga, w filmiku 996 ja instaluję Forge'a z końcówką 2201, ale wy pobierzcie i zainstalujcie tak samo jak pokazuję w filmiku wersję najnowszą, a jeżeli już jest, to wersję rekomendowaną. W momencie, kiedy nagrywam ten filmik, wersji rekomendowanej jeszcze nie ma, a wersja najnowsza ma w dalszym ciągu numer końcówki 2201, zatem właśnie na taką wersję będę instalować tego moda. Ok, co musimy zrobić, żeby zainstalować? Otóż musimy wejść do folderu %appdata% przez roaming. Musimy znaleźć folder .minecraft, w którym już mamy zainstalowanego Forge'a na wersję 1.11.2 i ten folder .minecraft musimy sobie gdzieś skopiować, żeby mieć do czego wrócić, gdyby nam się nie udała instalacja. Pamiętajcie o kopiowaniu tego foldera przed każdą zmianą. Ok, jak już mamy skopiowane, to instalujemy. No i co robimy? Wchodzimy do folderu .minecraft, wchodzimy do folderu mods i przerzucamy nasz pobrany plik do folderu mods. Mamy go tutaj w folderze mods, jest zainstalowane, zamykamy i uruchamiamy launcher. Tak jak wspomniałam, mam wybrany profil z Forge'em z końcówką 2201, klikamy play i czekamy, aż nam się pojawi najpierw strona z logo Mojanga, gdzie będzie pokazane, że instalują nam się pliki, a potem strona startowa. To potrwa około jakiejś tam minuty, zatem widzimy się, jak się pojawi strona startowa. Ok, jest strona startowa, mamy ostrzeżenie, że Forge jest w wersji beta, czyli nie ma jeszcze wersji rekomendowanej, zatem przypominam o kopiowaniu foldera .minecraft, żeby mieć do czego wrócić, gdyby pojawiły się jakieś poważne błędy. Ok, co trzeba zrobić? Wchodzimy do folderu mody i tutaj mamy Just Enough Items. Tu jest plik konfiguracyjny, to jakieś coś jest tutaj, gotowe, gotowe i wchodzimy w tryb jednoosobowy i gramy w naszym wybranym świecie. I wczytuje nam się świat. No i mamy nasz światek.
No i cóż robimy? Klikamy E jak ekwipunek, no i mamy tutaj <clears throat> nasz poszukiwany mod. Jak klikniemy sobie, zróbmy coś, sprawdźmy, jak się kraftuje. Jak się kraftuje na przykład co? Ho, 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 drabinki. Drabinki, no klikam na tym zwykłym lewym przyciskiem myszy i pokazuje nam się receptura zrobienia 3 drabinek. No i tak możemy sobie tutaj sprawdzać. Zawsze możemy klikać na to zwykłym lewym przyciskiem myszy i nam się pokazują receptury zrobienia właśnie danych itemów. A co jeżeli byśmy chcieli sobie pobrać taki na przykład stół do zaklęć albo większą ilość drabinek? Otóż musimy tutaj kliknąć na ustawienia JEI, tu i tutaj możemy sobie kliknąć True przy tryb duplikacji przedmiotu, daj przedmioty zamiast pokazywania receptury, czyli to nam właśnie da przedmioty gotowe. No i teraz jeżeli sobie chcemy te drabinki, gdzie one tu były, tu chcemy drabinki, klikamy drabinki lewym zwykłym przyciskiem myszy i mamy od razu 64. Klikamy prawym przyciskiem myszy i mamy jedną. No i teraz jak to zrobić, <clears throat> żeby jednak widzieć, jak się robi drabinki, bo może jednak nie chcielibyśmy brać sobie tych drabinek, a nie chce nam się zmieniać, bo może tam kiedyś coś tam sobie będziemy chcieli jednak wziąć z tego JEI. No to trzymam nad tym strzałkę i klikam R jak robak, jak receptura i jest już wtedy pokazana receptura. Czyli po prostu wtedy trzeba trzymać strzałeczkę i kliknąć R, a nie tylko zwykłym przyciskiem. <clears throat> No i w zasadzie to już wszystko. Jak widzicie, mod działa, daje nam to wszystko, receptury pokazuje. Także ja kończę. A wy, aha, i co jeszcze? Jeszcze, żeby na przykład nie było tego pokazanego tutaj, żeby nam nie zajmowało miejsca, to klikamy CTRL i O i znika. I żeby się znowu pokazało, klikamy CTRL i O i się pojawia. I to wszystko, także mod działa, ja kończę, a wy piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki, oglądajcie wszystkie moje serie, wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku, wchodźcie na stronę aniapg.pl, no i oczywiście łapkujcie i subskrybujcie kanał. Także tymczasem trzymajcie się, pa pa!
L L L L L L L L.